Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Fumi, jak widzicie w dzisiejszym odcineczku, jak widzicie po tytule i po miniaturce, yy, dzisiaj gramy już w dru- jest to drugi odcinek serii Minecraft Hardcore. Wchodzimy sobie na świat nasz, możecie zostawić subika, łapę w górę. Jak ktoś nie widział odcinka, a, e, pie- pierwszego odcinka, to może wbić na playlistę, stworzyłem. Tam jest playlista z wszystkimi odcinkami z hardcora. No i możecie zostawić subika, łapkę w górę, docenić to, że nagrywam. No i no. Hmm. Wbijamy sobie już na nasz świat. Widzimy się, jak już wbija. Dobra, już jestem na świecie. Mm. Sorry, jak będą jakieś lagi, no ale w tym odcineczku nie będziemy już, nie będziecie słyszeć mojego brata i SpongeBoba w tle, który mnie zagłuszał. No i w dzisiejszym odcineczku postaram, postaram się znaleźć wioskę. No i zrobić... Nie no, domek raczej już będzie w następnym odcinku, czyli jutro albo później. A jak później, to raczej tak wieczorem bardziej. Mhm. Zawsze na początek trochę laguje. Jak, jak pamiętacie, w poprzednim odcineczku już byli, do, byliśmy w kopalni, zdobyliśmy full seta takiego o żelaznego. Na razie odłożę sobie tarczę tutaj. Hmm. Trochę mi laguje, więc no. Unikajcie, jeżeli coś tam w tle słyszycie. Aha. Jest tutaj chyba wios... Nie, nie wioska, tylko chyba ruiny portalu. A nie mam pewności. Nie wiem, co to jest za... A nie, to jest statek! No to podpłyniemy sobie do stateczku. Starczy odcinka już dobre itemy. Super! Hmm, no dobra. Idziemy już na... Jestem już na statku. O, <gasps> skrzynka jest odsłoniona! Ale giga fajnie. Mogę to otworzyć? Dziękuję. Cyk, cyk. Hmm. Skarb jest nie jakoś daleko. Ale najważniejsza skrzynka jest tutaj. O.
To, no nie wiem, czy najważniejsze, zależy czy jaki będzie skarb. No nie, jakoś nie. Ale mamy blok mchu. Nie jest to jakiś rzadki blok, ale jest całkiem fajny. To może popłyniemy teraz po ten skarb. Pozbieram trochę drewienka, aby zrobić łódkę. Dokładnie pięć potrzeba. Mhm. A no to tu jeszcze zbiorę. Tak pięć. Cyk. A, cyk. Mamy łódeczkę. Cyk. Zbieram nasz crafting i dobra. Teraz tak. Płynąc w tamtą stronę, to się oddalam. Też kumam chyba w którą. W tą. Tylko mi teraz trochę laguje, bo czanki ładuje. Hmm. Czyli się zbliżam. Sorry za lagi, nie? O, dobrze płynąłem. A co jest obok tej wyspy gdzieś bliziutko? Dobra, to płyniemy tam. Widzimy się już na miejscu. Już tutaj prawie jestem. O. Czyli ten skarb będzie pod wodą. Hmm. Ojej, przypłynąłem dalej niż on jest. Czy on jest teraz gdzieś pode mną? Hmm. Popłynę. Nie no, muszę iść na ląd i skraftować łopatę i drzwi, żeby mieć powietrze i żeby szybko kopać. Akurat mam jedno żelazo. Cyk. I cyk. Dobra, mamy łopatę. Cyk, cyk. O, dobra. Pobieram jeszcze trochę drewienka na drzwi. Jakby ktoś nie wiedział, to drzwi, żeby móc oddychać pod wodą. Tak to działa. Nie pytajcie. Tyle drewna starczy na drzwi. Drzwi.
Cyk, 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 dobra. Teraz sobie tutaj idę. Czyli to jest gdzieś, ja muszę tak być bardziej dokładnie. Tak, o, jeszcze w trochę w to. No to gdzieś tutaj. To płynę na dno. Zbieram. O, i mam powietrze. Jak widzicie. O, jest i skrzynka. O, oddychanie pod wodą. Następne na trzy minuty. T N T, trochę żelaza. <gasps> Rybki. Cyk, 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 cyk. I słyszę zombiaka. Ale całkiem fajny lód. Według mnie. <gasps> To są ruiny portalu? Nie. Nie, to nie mogą być ruiny. No i właśnie, nie są. To sobie wypływamy na ląd, to wyrzucę. I postaram się znaleźć wioskę, żeby mieć villagerów i w ogóle. Sorry za lagi, nie? Ale no. W poprzednim odcinku mówiłem, że internet najlepszy, nie? Nie jest. O, o całkiem dziura jest. Cyk. No. Muszę pozabijać parę owiec, żeby mieć... Hmm. Co jest? Słyszę pająki już. Cyk. Profesjonalne cięcia normalnie, z tego jak zbieram. Mhm. Sobie już skraftuję łóżko. Cyk, postawię takie, bo nie potrzebuję aż tyle drewna. Ja tam crafting zostawiłem. No to pójdę tu rzeknąć szybko. Co nie? Dobra. Mm, mamy drewienko.
Tak, cyk, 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 cyk. Nasza druga noc już je została przespana, bo to już jest drugi dzień minecraftowy, tak? O tak. Tutaj wam postaram się pokazać. E, tutaj o jest napisane, tam możecie się skupić. No i tam jest napis Day jeden, czyli dzień drugi. No to wyruszamy w dalszą przygodę. Jeżeli chcecie, żebym zdjął tą maskę, to dobicie sto subów. I będzie, no, zdejmuję maskę. I nagram live'a bez maski z kamerką. I no, dobra, tutaj mamy dżunglę. Hmm, tą mapę sobie mogę wyrzucić w sumie. To jest niepotrzebne. Hmm. Drzwi zostawię. Dobra, idziemy. Hmm, sorry za lagi, nie? No ale no. Wiem. No. Trochę ściszę, żebyście mnie jeszcze lepiej słyszeli, bo nie wiem, czy dobrze. Ja całkiem cicho mówię. Mam na sześć czanków. Teraz powinno trochę... A wiem jeszcze... Nie to, tylko cyk. I symulację zmniejszę na dziewięć. No i od razu będzie lepiej. No nie, tak od razu. Muszę trochę głową pokręcić. Mam nadzieję, że aż takich lagów jakby widząc to, nie że macie, tylko że to nagranie nie ma takich lagów, mam nadzieję. No, lagi ma, ale mam nadzieję, że nie aż takie jakieś mocne. Pójdziemy sobie na szybko tutaj poszukać tej wioski. Tutaj jest ten taki normalny biom, gdzie jest takie, no normalny, no taki, że tak to nazwę, podstawowy. Nie wiem, czy podstawowy. No chyba najczęst-, najczęstszy. No. Mhm. Sprawdzę, czy to nie dobra.
Chciałem zobaczyć, czy mam na pewno a ten, czy nie potrzebuję żadnej wełny, ale nic, ale no nie potrzebuję. Sorry za lagi, nie no, ale no. Hmm. To jest ocean, w tamtą raczej, to jest raczej, to jest taka wysepka, więc no. Hmm. Hmm. Jezus. Się przestraszyłem. Myślałem, że jakby nie... Przestraszyłem się, bo mi taki tam plastikowy kartonik spadł, ale też myślałem, że łódki nie wziąłem. Gdybym miał trochę większy render distance, to bym o tym wiedział. <laughs> Więc no. Ja będę szedł na piechotę, bo jak pływam, to pewnie ledwo widać, co ja robię. Mnie teleportuje pewnie u was dosłownie. Cyk, siadam z łódeczki. Zbieram. Dobra, nie, jeszcze. A, tą symulację jeszcze trochę zmniejszę. Hmm. Co ja mam za dokładnie itemy? Tego nie potrzebuję. Hmm. Tego nie. Hmm. No i dobra. No tego też nie. A może kiedyś się przyda na książki, ale... A to zostawię, bo będę zro-, zrobię sobie farmę w przyszłości. Mam taki plan oczywiście. I mam nadzieję, że tu przeżyję chociaż dziesięć Minecraftowych dni. Chociaż. Albo parę tam odcinków, nie? Żeby to nie było, że trzy odcinki i koniec serii, bo zginąłem. Postaram się nie tak się chować, chować, że totalnie będę kampił i, czy, i totalnie, ale no tak grać trochę, hmm, chować się. No, nie chować, bo mówiłem, że się nie będę chować, tylko że nie będę, hmm, jakby będę taki ostrożny, o, że tak to nazwę. No nie chcę zginąć, a jeszcze mam lagi, więc takie bycie nieostrożnym łatwo może się skończyć śmiercią oczywiście. Pójdę w tamto, bo nie chcę, żeby znowu, znowu pływać.
Jeżeli chcecie, to mogę nagrać nawet na przykład jakiś odcinek z Bedrock Edition, bo mam dostęp. Pszczółka! Cześć! Siemano! Dobra, idę, bo jeszcze mnie ukąsisz tam. Hmm. A dynie się przydadzą. Na przykład na golemy, jeżeli bym chciał ochronić tą wioskę albo coś tam, moje osiedle, jakie bym tam miał. I no. Hmm. No tu raczej wioski na tej wyspie takiej nie będzie. Hmm. Jeżeli chcecie, to mogę nagrywać z Skywarsów, Bedwarsów, Cavewarsów, różnych tam trybów. Ale napiszcie w komentarzu. W tym odcinku włączę komentarze, nie bójcie się. Bo w poprzednim wyłączyłem przez przypadek. I no. <gasps> Następny ul. Co jest? To wioski nie ma, a dwa ule są. Ja nawet nie używam sprintu, a, a tak tepa mnie, że to wygląda, jakbym używał sprintu. Hmm. Nie no. Cyk, cyk. To im więcej, tym lepiej. No to tak na równi z tamtym mam. Szczankami. Hmm. Poszukam sobie na przykład tak, że no, czy będzie jakiś cave'ik, bo fajnie by było zdobyć diamenty. No ale lagi. Jakbym grał bez nagrywania, to ja bym nie miał lagów, ale nagrywam i mam. Więc tak, no, nie fajnie.
Co jest, zombiaka słyszę. To jest taka polana, na której by mogła być wioska. Ja zwiększę render distance, bo na sześciu chunkach to ja za dużo nie zobaczę. No do dziesięciu chunków. Zaraz się wszystko ładuje. Teraz będzie bardziej trochę lagować. Teraz. Ale zaraz już się trochę polepszy. Hmm. Nie no. Masakra jest z tym internetem, nie? Się ruszać nawet nie mogę normalnie. osiemnaście, trzydzieści sześć F P S-ów było. czterdzieści dwa. Robi wrażenie. Jak ja idę, to ja mam po sześć F P S-ów. A jak stoję, to mam po czterdzieści, trzydzieści. No takich... Ja mam teksturpaka, który ten boostuje F P S-y, ale nie chcę go załączyć, bo to będzie takie głupie trochę na hardcore. I no. I tam w ogóle teksturpak jest tak głównie do Bedwarsu, więc no. Nazywa się Jade, jak co. Ktoś może znać. Nie wiem. Co to jest? Lava pool albo wioska. Myślę, że lava pool. Bo gdzie by wioska? No po co mi dawać wioskę, nie? No po co? Ja potrzebuję? Nie. Oczywiście, że nie. Oczywiście, że lava pool, super. Nie no, ja te czanki zmniejszę, bo nie wytrzymam zaraz. No i tak. No. Dwa obok siebie. Super!
Mm, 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 mm. Aha, to nawet taka post... Czekajcie, zobaczę, czy to jest biom. Eee, gdzie to się patrzyło na biom? Gdzie był biom? Mm, biomy? Nie. Zapomniałem, gdzie się patrzy na biom. Aha. A, prześpię się. Hmm. O, biom Minecraft Beach. Chyba plaża to znaczy, nie jestem pewien. Do końca. Bo jest biom plaża. Istnieje. Wiem, bo sprawdzałem. Hmm. Szukam, szukam. Czy nie ma nigdzie wioski? Dobra, lecimy szukać. To, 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 to. Tum, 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 tum. Możecie mi napisać, mm, jakiego youtubera oglądacie najczęściej. Przypnę serduszko. Hmm, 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 hmm. Pozbieram sobie tu trzcinę na farmę. Hmm. Dobra. Nie no, pozbieram jak najwięcej na tą farmę. Teraz chyba jeszcze troszkę tam jedzonka pozbieram na zapas. Aby było. I ja w tym odcinku znajdę wioskę. Zobaczycie. Dobra, widzimy się, jak już tam coś znajdę. Następny dzionek. No i co? Boróweczki na farmę. Zbieram. Śnieżki.
To się nazywa cobblestoniarka. Jest wioska! W końcu! W końcu. Możecie zobaczyć, na których kratkach. Jak ktoś jest takim świrem, to niech obli-, obliczy w komentarzu, ile przeszedłem kratek od tamtej, gdzie sprawdzałem ten. No, gdzie sprawdzałem, jaki jest biom, a byłem na tej plaży. To niech ktoś obliczy, to da, to przypnę serduszko i dam lajka. A w tym czasie sobie zlutuję skrzyneczki. No i zaraz kończę odcineczek, bo widziałem, że on już trwa z dwadzieścia ponad minut. A nie chcę was zanudzać. Wiem, że jakaś tam wioska to, to nie jest jakaś giga, nie? No ale jest wioska. O, alchemik tu jest! No to elegancko, nie? No to mamy życie ułożone. Fajny ziomeczek ma dom e, zamurowany. E, siodło. Mm, całkiem git. Sobie to tutaj odłożę. I pada śnieg, więc fajnie. Dobra, zobaczę, co jest. O, <gasps> nawet biblioke-, bibliotekarz. Tak się mówi? Przeczytam nawet. Bibliotekarz. Tak, bibliotekarz. Co on sprzedaje? Eee, to będę musiał ci profesję ziomek zmienić. Nie profesję, tylko to, co sprzedaje. Dobra, widzimy się, jak już ciekawe, jak coś ciekawego znajdę w tej wiosce. Nawet się nie szczeję, myślałem, że to jest jakiś domek od wioski, ale tu mamy takie tajne pomieszczenie. Błagam, żeby było. Tu sobie cały dywanik zniszczymy. No nie ma. No nie ma. Szkoda. Ale dobra.
Przeżyję bez tego iglu. Co ja to poustawiam to. Wezmę sobie to. Piecyk wezmę jeszcze jeden. No i dobra. Nie będę zabijał tego golema, bo chcę, żeby mi tu bronił wioskę. Co jest? G D. No i ten. To na tyle z dzisiejszego odcineczka. Znaleźliśmy wioskę, skarb. Całkiem fajne itemy mamy. Teraz takie o, widzicie teraz. I to raczej tutaj się chwilowo ugościmy. To będzie nasza, nasza taka wypadowa baza. Taka, żeby sobie tu na razie pożyć. No i co? Widzimy się jutro lub później. Nie.